No i dobrze, wracamy z powrotem.
Dobra, dobra, sorry.
Jesteśmy już w finale kategorii juniorki. I jako pierwsza właśnie rozpoczęła Martyna Andrzejczak. Swój przejazd oceniany przez sędziów. I jest już Martyna, wjeżdża na rurę, czyli element wake parku. I już na kickera, proszę, czyli na tą skocznię i wyskoczyła w górę, ładnie odpłynęła. Martyna Andrzejczak.